Jest branie. Jest. Co to? Nie słaba ryba. Szczupak, ale ładny. Zobaczcie na to, kurczę, ale strzał. Ja ci się nie mogę. Chodź tutaj, chodź. Ale trzyma. Gdzie tam w ten warkocz? Kurczę, co tam stało przy brzegu? Powolutku. Powolutku. Ulala. Gdzie tam w ten warkocz? Z tym nurtem tu. Ja cię. Co to będzie za ryb? Szczupzon. Wie, o kurde. Ale kurwa, wiesz go. Masakra. Co to jest? Tylko się nie zepnij. Już jesteś blisko. Ja cię. Chodź ze mną jak chcę. Chodź tutaj. Chodź tutaj. No takiej chyba ryby jeszcze nie miałem walecznej. Pierwsza tak waleczna ryba. Pokaż się. Ja cię. To jest boleń. To jest boleń. Oj, przyjacielu, tylko się nie zepnij. Oj, hamulec popuścimy troszkę. O kurde. To jest boleń. Chyba rekord, kurde. Czy to będzie życiówka bolenia? Oj, nie wal... Jaki patan! O Boże.
Gdzie ty jesteś? Chodź tu. Chodź tu, chodź tu. Wiem, że ty silny jesteś. Ale jakoś muszę cię tu podebrać, przyjacielu. Ale to jest patan. Uff. Masakra, chodź tu, chodź tu do mnie. Chodź tutaj. Ty się ładnie wpiąłeś pewnie. Uff, czy wytrzyma ta pleciona? Uff. Masakra. Nie zepnij się tylko. To jest 70, kurde. Na pewno 60 plus z tego co widzę. Ale albo i większy. Albo i 70. O kurde. Chodź może teraz. Nie chcę tak na siłę go brać zbytnio. Popuszczę troszeczkę sprzęgło, bo zestaw to nie jest boleniowy, kurde. Chodź tu, chodź. Nic na siłę, trochę go jeszcze pomęczę. Już będzie coraz bliżej tutaj, ale... O, trochę go. Oj, przyjacielu, widzicie go? Widzicie go? Kurde, no nie wejdę tutaj. Zobaczcie tego patana. O kurde. Oj. Chodź, chodź. Jest! Jest! Busia! Ola Boga! Ale kurde. Patanisko. O kurde. Ale patan, patrzcie. O kurwa. Zobaczcie na to. Jakie to jest patanisko. Ale pysk. Ale to jest patanisko.
Kurde. Do boleniówki dołączyć. Ile to waży? Kurde mać. Skąd taki się uchował? O kurde. Pomierzę go, poważę. Uff, i wypuszczamy bestię. Ja pierdziu.